Niespodziewanie, niespodziewanie dla mnie samej. Odkryłam jedno z najbardziej niezwykłych miast na świecie. Powiem szczerze, zazwyczaj kiedy szukam czegoś pięknego, egzotycznego, czegoś, co mnie zafascynuje, czegoś, co będzie pasjonujące, to zwykle szukam bardzo daleko. Więc pewnie sama z własnej woli nie wpadłabym na pomysł, żeby przyjechać tutaj, gdzie właśnie teraz jestem i nigdy nie odkryłabym tego miasta, dlatego że wydawało mi się, że ponieważ to miasto jest w Europie, to jest zbyt bliskie w sensie przynależności do tej samej kultury, niewielkiej odległości w przestrzeni, łatwej dostępności, co oznacza, że bardzo wiele osób tutaj przybywa, więc pewnie już o tym mieście dużo opowiada, więc słyszałabym o nim coś wcześniej, coś na tyle fascynującego, że sama miałabym ochotę tu przyjechać. Otóż wyobraźcie sobie, że nie słyszałam wcześniej niczego tak jednoznacznie pełnego zachwytu i tak przekonującego, co sprawiłoby, że miałabym chęć przyjechać właśnie tutaj, <laughs> gdzie jestem i odkryć to miasto dla siebie samej. Jestem w Dubrowniku. To jest miasto na samiusieńkim południu Chorwacji. I Chorwacja, wiedziałam, że bardzo dużo Polaków jeździ do Chorwacji i zawsze mówiłam, że dla mnie to jest za blisko, że jeżeli już jak mam 3 tygodnie, miesiąc, to wolę wyjechać gdzieś na koniec świata. I wyobraźcie sobie, przyjechałam do Dubrownika, nie spodziewając się, wiedziałam mniej więcej, że to stare, średniowieczne miasto, że jest starówka. Wiedziałam, że starówka została zburzona podczas wojny niedawnej między krajami byłej Jugosławii i właściwie niewiele więcej. Przyjeżdżam autobusem do Dubrownika. Widzę mury Starego Miasta. Wchodzę do środka. I po prostu nie wierzę własnym oczom. Powiem tak, Dubrownik, wydaje mi się, że Dubrownik to jest nowy Rzym. Dubrownik to jest nowa Wenecja. Wszyscy mówią o Rzymie, wszyscy mówią o Wenecji, że to są najbardziej romantyczne miasta na świecie. Ale Dubrownik, stare miasto, jest duże. I stare miasto ma chodniki, to nie są chodniki, bo nie ma jezdni, po której jeżdżą samochody, tam samochodów nie ma w ogóle, więc to są ulice wyłożone płytami z marmuru. Wyobrażacie sobie chodzić po marmurowej posadzce w środku miasta?
Więc jest Stare Miasto, które jest duże i które jest plątaniną zaułków, które biegną do góry, a potem w dół. Jest główna ulica, która nazywa się Stradun. Taki, no, to nie jest szeroka ulica, no ale główna, taka największa właśnie ta marmurowa. Do Stradunu jeszcze wrócę za chwilę. I są ogromne mury obronne dookoła tej starówki, no bo kiedy zbudowano miasto, to trzeba było to miasto chronić przed najeźdźcami, więc zbudowano mury obronne i one są tak wielkie, że żeby można iść, można obejść Stare Miasto w Dubrowniku, idąc szczytem tych murów obronnych i żeby obejść starówkę w Dubrowniku, idąc po wierzchołku murów obronnych, potrzeba mniej więcej 1,5 godziny. Więc wiecie, gdyby tak iść tylko szybko, nie zatrzymywać się, nie patrzeć w dół i nie robić zdjęć, to pewnie byłaby godzina. No ale godzina, żeby obejść w koło, idąc po wierzchołku muru, to jest dużo, prawda? Więc ta starówka jest niemała. I kiedy się zejdzie w dół z tych murów obronnych, może zacznę od początku, żeby wrócić do tego Stradunu. VII wiek. Wtedy założono osadę. Ta osada została zaatakowana, została przeniesiona, potem została przeniesiona jeszcze raz i zamieszkali w tej osadzie, w tej już ostatecznej w VII wieku, zamieszkali Słowianie i Rzymianie. I oni mieszkali po dwóch, ponieważ nie lubili się i jakoś nie mieli ochoty zawrzeć pokoju i zacząć ze sobą handlować, wymieniać się towarami. Raczej woleli trzymać się z daleka, nie przepadali ze sobą. Więc osada słowiańska i osada rzymiańska, mimo że właściwie tworzyły jedno miasteczko, to trzymały się dwóch stron rzeki, która płynęła między nimi. I kiedy w końcu się pogodzili i kiedy pomyśleli, że właściwie nie ma sensu dalej walczyć i kłócić się, tylko jeżeli się połączą, stworzą jedną osadę, to będą silniejsi. Więc postanowili połączyć tę słowiańską i rzymską, te dwie osady w jedną osadę i wtedy zasypali rzeczkę, która płynęła między nimi. I tam, gdzie była kiedyś ta rzeczka, dzisiaj właśnie znajduje się Stradun, czyli główna ta marmurowa, lśniące marmury, marmurowa ulica Deptak w samym centrum Starego Miasta w Dubrowniku. Więc kiedy wejdzie się do Starego Miasta, są Niezwykłe domy zbudowane w czasach średniowiecza i renesansu. Więc są tam pałace i kościoły, i zakony, są restauracje, i bary, i sklepy. I jest ich mnóstwo. I można krążyć i krążyć i chodzić do góry schodkami w uliczki odbiegające od tej głównej i potem w dół, i potem zaułkami, i na mur, i z muru. Cudowne, niezwykłe, urzekające miasto. Coś jest w nim tak niezwykłego, że chce się tam być i chce się tam po prostu chodzić, albo posiedzieć, albo usiąść na schodach i po prostu patrzeć na ludzi. A ludzi jest niemało. Bardzo, bardzo tłoczne. Ja jestem tutaj w drugiej połowie czerwca, więc jeszcze przed najwyższym sezonem, ale i tak jest bardzo tłoczno. Wyobraźcie sobie dziesiątki <laughs> chińskich wycieczek, które wylewają się z autokarów i co pewien czas taką falą chińską zalewają Dubrownik, przepływają dalej, potem znowu na chwilę robi się spokojniej. Ludzie z całego świata, kiedy się idzie ulicą, słyszy się, jakimi językami rozmawiają. Z najdalszych krajów. Słyszałam portugalski, angielski, hiszpański i polski czasami i wiele innych języków. Jest to przepiękne, zachwycające, fascynujące miasto, szczególnie kiedy człowiek wyobrazi sobie to wszystko, co działo się tutaj kiedyś. Założone ponad 1400 lat temu, było najbardziej bogate i potężne w XV, XVI wieku. Wtedy zresztą rywalizowało z Wenecją, bo było bogate, miało statki, przyjmowało tutaj kupców z daleka, a kupcy przecież przywozili przyprawy z Indii i z innych egzotycznych miejsc, które wtedy były w Europie niedostępne. I kiedy człowiek wyobrazi sobie tych wszystkich kupców, którzy przybywali tutaj, zatrzymywali się przy takiej okrągłej fontannie po to, żeby umyć twarz, umyć ręce, napoić konie. I czasem, kiedy stanie się w jakimś maleńkim zaułku, tam gdzie nie ma już, nie docierają ludzie, bo to jest bardzo wysoko, trzeba wejść po schodach, albo gdzieś iść daleko, daleko, skręcając raz po raz, to myślę, że nawet czasami wśród tych murów, kiedy jest tak bardzo cicho, można usłyszeć ten kopyt, czy stukanie kopyt o bruk. I można usłyszeć głosy tamtych kupców i przesypywanie goździków, ważenie pieprzu, może okrzyki zachwytu, kiedy ludzie po raz pierwszy spróbowali cukru. <laughs> Bardzo, bardzo niezwykłe miasto. Myślę, że od dzisiaj to będzie jedno z moich ulubionych miast na świecie. I jeszcze dwie rzeczy chcę powiedzieć. Jedna cudowna i jedna najtrudniejsza w Dubrowniku. Może zacznę od tej drugiej, żeby tę przyjemną zostawić na koniec. Kiedy przyjeżdża się do Dubrownika i kiedy trzeba dojść do hotelu albo znaleźć jakieś miejsce w pobliżu Starego Miasta, to jest miasto schodów. To jest miasto schodów. Trzeba wchodzić po stromych schodach, zarówno na Starym Mieście, jak i poza Starym Miastem. To jest miasto zbudowane na wzgórzu, więc przez cały czas trzeba iść pod górę albo potem schodami w dół, chwilę po równym, potem znowu schodami do góry i schodami w dół. Więc na to się przygotujcie. Dużo ćwiczeń o poranku i wieczorem, kiedy będziecie wracać do swoich hoteli albo apartamentów. A druga rzecz, ta najprzyjemniejsza, hasłem, mottem, takim godłem słownym Dubrownika było zdanie: wolności nie można kupić za żadne pieniądze świata. Przyjeżdżajcie do Dubrownika. Cudowne miasto.